Info Ameryka. Twoje źródło wiedzy o imporcie z USA.
Witam Państwa w kolejnym odcinku Info Ameryka. Dzisiaj opowiem Wam o samochodach, które możecie sprowadzić do 50 tysięcy złotych i takie będą opłacalne. O samochodach, których nie sprowadzać do 50 tysięcy złotych. Opowiem Wam również jak zawsze o ostatnich licytacjach oraz dlaczego amerykański rząd chce wysadzić kilka sztuk Tesli Cybertruck. Zapraszam. Na sam początek, drodzy Państwo, ja, Jakub, opowiem Wam o samochodach, które możecie sprowadzić do kwoty 50 tysięcy złotych na gotowo. I na pierwszy ogień idzie samochód, którego totalnie nikt, można powiedzieć, się tutaj nie spodziewa. Jest tym samochodem, proszę Państwa, Jeep Grand Cherokee z lat 2014-2015, więc jest to wersja już poliftowa ze skrzynią 8 HP. Szukamy tutaj samochodu z silnikiem tylko i wyłącznie praktycznie 3,6 litra, w wersji wyposażeniowej Laredo, ewentualnie Limited, troszkę bogatszy. No i takie samochody na aukcjach kupuje się za 4, max 5 tysięcy dolarów z bardzo często małymi uszkodzeniami. Tutaj podaję Wam przykład, samochód, który ma uszkodzony przód, ale jest konstrukcyjnie cały, ma do założenia błotnik, belkę zderzaka, lampę, grill i zderzak. Te elementy do Jeepów w Polsce naprawdę to nie są w ogóle drogie w żaden sposób, są bardzo tanie. I taki samochód bez żadnego problemu możecie sobie do 50 tysięcy sprowadzić. Dodatkowym budżetem, którego nie wliczamy ze względu na to, że to jest wszystko wedle uznania, jest instalacja gazowa, którą taki Jeep Grand Cherokee bardzo dobrze znosi. Bardzo fajny, duży, rodzinny SUV, stosunkowo młody i w bardzo przystępnych również pieniądzach. Przedstawiony egzemplarz mamy z przebiegiem 95 tysięcy mil, licytowany na ten moment, kiedy to nagrywamy, za 4 godziny 20 minut, więc niestety żaden z Was, drogich klientów, nie będzie w stanie go zdobyć do czasu emisji odcinka. Ale takich Jeepów Grand Cherokee, jak pewnie wiecie i o tym mówiłem już wielokrotnie, jest zdecydowanie na pęczki. Także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim samochodem, oczywiście wiecie, co macie robić. Kolejnym samochodem, którego można sprowadzić w kwocie do 50 tysięcy złotych na gotowo, jest samochód z tego samego koncernu, ale pod inną marką, czyli Dodge. Jaki Dodge? Charger. Dodge Charger z rocznika mniej więcej 2012-2014 w wersji z silnikiem 5.7 V8 Hemi. Można taki samochód sprowadzić w takich pieniądzach. Mamy dużego rodzinnego sedana, który ma V8, bardzo dobre wyposażenie, grzane, wentylowane przednie fotele, grzaną tylną kanapę, podgrzewane i chłodzone cup holdery, czego nie było w nowszych Chargerach. Skrzynia biegów pięciobiegowa automatyczna NAG1 pochodząca jeszcze z Mercedesa, kiedy był taki mariaż Dodge'a z Mercedesem. No i zalety tego samochodu są takie, że jest to prawdziwy amerykański, można powiedzieć, muscle car z dużą przestrzenią do pasażerów i w przystępnych pieniądzach, i również jest w miarę stosunkowo młody i on jest taki bardzo muskularny, dosyć w ogóle mało jest Chargerów z tego rocznika w Polsce, z tej generacji, więc można się nawet troszkę wyróżnić. I co ciekawe, można tą wersję dostać z napędem 4x4 z silnikiem 5.7. No i często trafiają się też egzemplarze popolicyjne, które mają dosyć częste serwisy, tylko że mają troszkę starszą technologię i o wiele jakby mniejsze wyposażenie, praktycznie żadne, ale takiego Chargera na skórkach można sobie szukać spokojnie w budżecie również 4-5 tysięcy dolarów i taki samochód bez problemu się kupi, naprawi, bo do tego też części nie są jakieś mega drogie i jakby bardzo chętnie czegoś takiego się dla Państwa podejmiemy. Kolejnym z samochodów jest, kolejnym w sumie ostatnim z propozycji, które się opłaca sprowadzać, jest Ford Fusion. Ford Fusion z lat 2017-2018, więc troszkę świeższy niż poprzednie propozycje. Lecz tutaj wybieramy w wersjach Titanium, czyli tych najbogatszych. Do wyboru mamy silniki jak to woli. Dwulitrowe, czterocylindrowe na bezpośrednim wtrysku o mocy 240 koni, z napędem na 4 koła mogą również występować. I mamy przy tym małą akcyzę, ale mamy też silnik na większą akcyzę 2,5 litra, ale to z kolei jest silnik, który bez problemu można wyposażyć w instalację gazową. I również można go dostać w wersji Titanium, najbogatszej i z napędem na 4 koła. Taki samochód możecie dostać, jeżeli chcecie oczywiście. Mamy tutaj pełne spektrum napędów. Tak jak mówię, mamy dwulitrówkę czterocylindrową 240 koni, 2,5 litra około tam 180 koni i mamy dwie wersje dwulitrowe, hybrydę typu plug-in i hybrydę typu miękką hybrydę. Więc możemy sobie w tych napędach, w tych Fusionach przebierać, jak to woli, jak to chce. Mamy również silnik 1.5 czterocylindrowy, ale kto by to tam chciał, prawda? Takie coś mogliśmy dostać w Mondeo. No i de facto jest to amerykański Mondeo, ale jest to, proszę Państwa, Fusion. A to, co to oznacza Fusion, to znaczy, to jest ten amerykański. Przedstawiony egzemplarz mamy uszkodzony bardzo lekko, w zawieszenie dostał zderzak, błotnik, lekko drzwi, nakładka progowa, felga i lampa. No i części do tego samochodu również nie są drogie i wciąż opłaca się te samochody sprowadzać. W przebiegu mamy 88 tysięcy mil tutaj w tym przedstawionym egzemplarzu, więc jeżeli jesteście zainteresowani czymś takim, śmiało odzywajcie się do nas. A tymczasem pokażę Wam jeszcze jeden samochód, który na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że można go w dobrych pieniądzach sprowadzić. I oczywiście jest to prawda, lecz akurat nie w tej wersji silnikowej. Rozmawiamy tutaj o samochodzie zwanym BMW X5 generacji E70 z rocznika 2013, czyli ostatni wypust X5 E70. I są dwa silniki, które akurat są polecane w tym samochodzie w miarę. Jeden z nich jest 3-litrowy diesel N57 i to jest jeden z nielicznych diesli w osobówkach, jakie można sprowadzić w Stanach. Drugą opcją jest 3-litrówka jednostka N54 która opinię ma akurat średnie, ale jeżeli ktoś to serwisował, to będzie dobrze. Jest też wersja silnikowa, której osobiście ja bym się bał i Wam też polecam się bać. Wersja z silnikiem, wersja nazywa się X-Drive 50i i jest wyposażona w silnik 4.4 V8 N62. I to jest akurat najgorszy silnik, jaki BMW kiedykolwiek wypuściło. Posiada on dwie turbiny między głowicami, przez co ten silnik generuje gigantyczne temperatury, padają tam wtryskiwacze, podkładki pod wtryskiwaczami, silnik przez to, że leje za dużo paliwa, ściera film olejowy i przez to się przyciera przy okazji, więc nie jest to nic fajnego. Później te silniki są produkowane w ogóle do dzisiaj, tylko że z wieloma usprawnieniami. A tutaj mamy coś takiego, czyli X5 w M-pakiecie niby ładną, w środku na fotelach komfortach, no ale z tym silnikiem 4.4 zdecydowanie Wam odradzam, bo nigdy nie wiadomo, jak to serwisował. Carfax jest Carfaxem, ale ten silnik ma tak, że on potrafi zdechnąć po 30 tysiącach kilometrów nawet. A tutaj mamy 125 tysięcy mil, czyli ponad 200 tysięcy kilometrów. Kto wie, jaki tam amerykański John czy tam Heniek się do tego dotykał, więc takiego czegoś niestety Wam nie polecamy. A jeżeli jesteście zainteresowani takim właśnie segmentem w Info Ameryce, czyli pewne samochody polecane do pewnych kwot i nie polecane do pewnych kwot, dawajcie znać w komentarzach. Teraz, drodzy Państwo, przechodzimy do newsów motoryzacyjnych z amerykańskiego podwórka i dzisiaj mamy bardzo amerykańskie newsy. Pierwszym z nich jest to, że na rocznik 2026 mamy Dodge'a Durango, czyli króla importu, tak naprawdę. I rzeczą, która się wydarzyła na rocznik 2026, a raczej która dopiero się wydarzy, będzie to, że z oferty eliminuje się silnik Pentastar V6, który jest jeden z najpopularniejszych w ogóle do importowania. Podstawowa wersja GT będzie oferowała sobą silnik 5.7 Hemi i wersja RT, która do tej pory była silnikiem 5.7, będzie oferowała się jako silnik 6.4. Więc pan Donald Trump tam grubo poleciał z tym, także na 26 rok Durango dalej będzie w takiej formie, która jest typowo amerykańska, a i oczywiście w ofercie zostaje Hellcat. Na 26 rocznik pojawi się wersja Jailbreak. Takie wersje były już w Challengerach, Chargerach, wtedy kiedy w 2023 roku kończono produkcję Hellcatów. W Durango i w Ramie dalej klepią Hellcaty i fajnie, lecz to też nie do końca jest powiedziane, że tej V6 w ogóle nie będzie w ofercie. Będzie ona w ofercie, ale tylko i wyłącznie dla klientów flotowych. Więc jako osoba, która ma sobie wyjść z ulicy i kupić Durango i chce V6, no to albo ratuje rynek samochodów używanych, albo nie wiem, założenie wypożyczalni i kupienie sobie floty Durango V6 Dla nas na aukcjach nie będzie to robiło jakiejś wielkiej różnicy, ze względu na to, że te samochody po wypożyczalniach klientów flotowych również się rozbijają i trafiają na aukcję, więc będzie można sobie kupić pewnie Durango z rocznika 2026 z silnikiem 3.6. Na pewno łatwiej nam niż Amerykanom. W każdym razie bardzo amerykański news, bardzo mi się podobający i ogólnie pokazuje to jednak, że Ameryka nie daje się jednak tym ekologicznym sprawom i robią swoje i w tym, w czym są najlepsi i niech to robią dalej. A kolejnym newsem jest, proszę Państwa, taka sytuacja, że Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych, US Air Force, planują zakup kilku Tesli Cybertrucków do ćwiczeń strzeleckich, zgodnie z niedawno złożonymi dokumentami przetargowymi. A dlaczego tak jest? Ze względu na to, że zespół do spraw amunicji precyzyjnej w siłach zbrojnych chcą sprawdzić, jak ciężarówki reagują na pociski i bomby odpalane z powietrza. Więc złożyli tam taki przetarg, że chcą kupić takie Cybertrucki i między innymi inne samochody też tam będą uwzględniane w tych testach, ale chcą, żeby były minimum dwa Cybertrucki. A dlaczego? Ze względu na to, że pan taki dyktator, przywódca Czeczenii Ramzan Kadyrow, posiada już kilka Tesli Cybertruck z zamontowanymi na nich karabinach maszynowych kaliber 12,7 mm. No właśnie. Toyota się chełpiła tym, że sprzedawała floty nowych Hiluxów i Land Cruiserów, które praktycznie zawsze pojawiają się tam w wiadomościach CNN w rejonach konfliktów. Kiedyś była też taka sytuacja, że taki był jakieś 10 lat temu oburzony pewien hydraulik z Teksasu, widząc swojego byłego Forda F-250 oklejonego w barwy swojej firmy, walczącego w syryjskiej wojnie domowej u boku ISIS. No i właśnie tutaj jest taka sytuacja, że amerykański rząd w obawie przed tym, że więcej tych Cybertrucków może się pojawić w tych rejonach okupowanych tą właśnie wojną, żeby sprawdzić, jak bardzo szybko można je zneutralizować z użytku. Więc jakby cel szczytny, ale sprawa iście amerykańska, dlaczego amerykańskie siły zbrojne chcą użyć Friendly Fire do Tesli Cybertruck, czyli ich rodzimego produktu. Kto wie, co na to Elon Musk, ale no, do niego raczej nie zadzwonimy, nie mam numeru telefonu, niestety nie mam takiej koneksji. W każdym razie newsy przedstawiają się właśnie w ten sposób. Mam nadzieję, że coś zmienią w waszym życiu. A tymczasem przechodzimy do 5 ostatnio wylicytowanych samochodów w AMERYKA Cars. Ogólnie, proszę Państwa, troszeczkę się wycwaniłem i jako że ja jestem sam w odcinku Info Ameryka i sam musiałem go przygotowywać, to zrobiłem tak, że dałem 5 samochodów wylicytowanych ostatnio przeze mnie dla moich klientów. Więc zaczniemy sobie od pierwszego samochodów, a jest nim Subaru BRZ w wersji Limited z rocznika 2013, kupiony dla mojego klienta, kolegi Kuby. Pozdrawiam serdecznie. BRZ charakteryzuje się tym, że dostała w przód, ale co wprawne oko może dojrzeć z przodu, czego nie było seryjnie w takiej BRZ, czyli intercooler. A co oznacza to, że ma ten samochód intercooler?
że posiada turbokit zamontowany już w Stanach, co podnosi moc tego samochodu do ponad 300 koni mechanicznych. Przebiegu mamy, proszę Państwa, moi drodzy, 83 689 mil, tak będąc dokładnym, i został kupiony na aukcji za 3750 dolarów BRZ z turbokitem, co daje nam pod dom około 36 tysięcy złotych. Wydaje mi się, że za 36 tysięcy złotych, mając turbokit renomowanej firmy i wystrojone to jest podobno nawet, mamy nawet jakąś taką fajną felgę STI. Naprawa też nie jest jakaś tragiczna do BRZ-ki i 8.6 są bardzo tanie części, bardzo mocno dostępne. Nawet jakiś wydech Greedy tutaj się znajduje, czy tam Blitza, więc mamy naprawdę bardzo fajny samochód za bardzo fajne pieniądze. I teraz, proszę Państwa, kolejnym samochodem jest Dodge Charger z rocznika 2018 w wersji GT AWD. GT AWD, proszę Państwa, charakteryzuje się tym, że jest to silnik 3.6 z napędem 4x4. Uszkodzenie w tym samochodzie jest gradowe, samochód jest po gradzie. Ma on parę wgniotek na sobie i rozbitą tylną szybę, którą trzeba będzie wstawić. Z wyposażenia mamy materiałowe fotele, ale mamy za to duży ekran, oczywiście automatyczną skrzynię biegów i przebiegu 99 tysięcy mil. I proszę Państwa, auto zostało wylicytowane, a raczej kupione w opcji kup teraz po licytacji. Już wcześniej licytowaliśmy to auto, ale na kup teraz kupiliśmy je z klientami za 8700 dolarów, co przy tej cenie daje nam około 57 tysięcy złotych pod dom. Więc wydaje mi się, że takiego Chargera, którego nie trzeba będzie dużo robić, to jest też naprawdę fajna cena. Samochód oczywiście ma bardzo fajny Carfax, nie miał wcześniej żadnej szkody. I z takim samochodem można się śmiało cieszyć. Kolejnym samochodem, proszę Państwa, bardzo podobnym zresztą do tego, który został kupiony, o którym mówiłem za pierwszym razem, jest to, proszę Państwa, Toyota GT86 z 2017 rocznika, czyli już wersja poliftowa. No i ogólnie taka ciekawostka, 8.6 pojawiła się w Stanach dopiero właśnie od 2017 roku modelowego, bo wcześniej było tylko Subaru i Scion, a na 17 rok wyeliminowali markę w ogóle Scion i dali Toyotę i Subaru po prostu. Ten samochód jest uszkodzony w prawy bok tylny i coś tam z przodu się zadziało, w każdym razie nie jest to nic strasznego. Po finalnych perypetiach z panem Pawłem udało nam się zakupić ten samochód w kwocie na kup teraz za 6350 dolarów, co daje tutaj, proszę Państwa, nam pod dom około 48 tysięcy złotych. Samochód ma przebiegu około 31 tysięcy mil. 31 tysięcy mil na 17 rocznik to i na ten silnik w ogóle to jest nic.
Więc ten silnik na spokojnie jeszcze sobie pojeździ, nie trzeba będzie, mam nadzieję, nic z nim robić. Naprawić po prostu tą prawą tylną ćwiartkę, coś tam porzeźbić z przodem i mamy naprawdę bardzo fajny samochód w bardzo przystępnych pieniądzach, bo 17 roku tyle i ten samochód wyjdzie na gotowo, nie kupicie w takim budżecie. Kolejnym samochodem jest, proszę Państwa, mój nabytek prywatny, czyli Dodge Durango, którego licytację mogliście widzieć na jednym z poprzednich odcinków obchodu placu. Mamy rocznik 2021, silnik 5.7 Hemi RT AWD, kupiony na aukcji za 19 300 dolarów, co da około, uwaga, proszę Państwa, 102 tysięcy złotych pod dom. Więc już wiecie, ile mniej więcej ten samochód nie wyjdzie. Ale już Wam pokazuję to auto. Samochód jest w kolorze Octane Red, ma bardzo fajne wyposażenie, nie ma tylko wentylowanych foteli i aktywnego tempomatu. A tak to można powiedzieć ma wszystko. Szczególnie fajne jest to, że jest to rocznik 21, czyli na nowym wnętrzu, na nowym przodzie. No i w ogóle 5,7 litra Hemi samochód i siedmioosobowy jest też w ogóle i ma pełny bak paliwa z tego, co tutaj widzę na zdjęciach, nie? Fajnie się trafiło. I proszę Państwa, tak, uszkodzenie jest takie, że trzeba będzie wymienić zderzak, lampę, błotnik, felgę, bo jest pęknięta cała po obręczy, wymienić drzwi pasażera przednie. No i to, czy wymieniamy drzwi pasażera tylne, prawe, to się okaże na miejscu, czy będziemy je odratowywać, czy będziemy je wymieniać. Także naprawdę bardzo fajny samochód, wydaje mi się. A ostatnim samochodem na dziś jest taka, można powiedzieć, troszkę petardka, taki cukiereczek, czyli proszę Państwa 2013 rok. Aha, nie powiedziałem w Durango jeszcze, proszę Państwa, przebiegu. Przebieg tutaj wynosi 33 tysiące mil. To jest praktycznie tyle co nic. Więc bardzo fajnie. No i przechodzę do tej petardki, o której Wam chciałem powiedzieć wcześniej, czyli Porsche 911 Carrera S Cabrio z rocznika 2013, wylicytowany z polecenia dla pana Dariusza za, proszę Państwa, równiutkie, okrąglutkie 50 tysięcy dolarów. Dlaczego tak? Ze względu na konfigurację i ze względu jakby jeszcze na tą technologię, która się znajduje, czyli silnik 3,8 litra o mocy około 400 koni mechanicznych. No i konfiguracja, czyli brązowy, taki koniakowy środek, kolor brązowy z zewnątrz, więc jakby amerykańska typowa konfiguracja, ale bardzo się podoba taka panu Darkowi. No i ten samochód udało się wylicytować właśnie za tyle, co da nam około 235 tysięcy złotych pod dom. Przebiegu mamy w tym samochodzie 44 tysiące mil, czyli praktycznie też tyle co Nix jak za rocznik 2013. Samochód nie miał wcześniej żadnej szkody, a szkoda, którą on posiada tutaj, to są dwie przebite opony, wypadnięty kierunkowskaz, czy tam obrysówka ze zderzaka i leciutko właśnie nadłamany przedni zderzak. I to jest cała robota w tym samochodzie, która się znajduje. Więc samochód nieuszkodzony praktycznie w ogóle, szybka robota, szybka konwersja, rejestrujemy, jeździmy i mamy unikatową 911 Carrera S-kę. I proszę Państwa, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Info Ameryka. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, lajka i komentarz. Jeżeli podoba Wam się aktualna forma Info Ameryki lub w ogóle jakichkolwiek naszych odcinków, dajcie o tym znać w komentarzach. A ja tymczasem bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Info Ameryka. Twoje źródło wiedzy o imporcie z USA.